W minioną sobotę odbyła się ostatnia runda rozgrywek w ramach Mini Basket Ligi Grupa Azoty Tarnów. Dziewiąta edycja turnieju zgromadziła w hali Domu Sportu w Mościcach nie tylko tłum najmłodszych koszykarzy z Tarnowa i okolic, ale również sporą widownię na trybunach.
Zakończył się finał Mini Basket Ligi Grupa Azoty Tarnów, w którym zdecydowanym zwycięzcą i faworytem pozostała szkoła S P, S P trzy, tarnowska szkoła. Tuż, tuż za nią uplasowała się jako wicemistrz szkoła podstawowa numer osiemnaście, a miejsce trzecie przypadło szkole podstawowej z Wojnicza. W finale, ostatnim turnieju finałowym odbyły się trzy mecze, w którym te sześć zespołów zmierzyło się ze sobą. Tuż po tym nastąpiła świetna dekoracja, w której uczniowie, zawodnicy otrzymali szereg nagród, zostali nagrodzeni dyplomami, złot-, złotymi, srebrnymi, brązowymi medalami. Tuż po tym nastąpiły nominacje na, do zespołu Gwiazd Wschód Zachód, a więc dla najmłodszego rocznika chłopców, którzy w tej chwili bawi się w koszykówkę, a więc rocznik dwa tysiące sześć i młodsi.
Statuetka dla najlepszego strzelca trafiła do rąk Dominika Bębena ze szkoły podstawowej numer trzy, który w całych rozgrywkach zdobył czterdzieści dwa punkty.